Pięknie ze startu. Krzysztof Urban zamyka zawodnika z Kalet Mateusza Słodczyka. I już na pierwszej pozycji plasuje się ten zawodnik. Wojciech Małecki próbuje zaatakować Mateusza Słodczyka, wchodzi na dzidę i udany ten atak. Przechodzi na miejsce drugie. Wojtek, trzymaj tylko tą pozycję z czwartego pola. Bardzo ważne 3 punkty.
Gniezno!
Na ostatnim miejscu ten najmłodszy, najniższy zawodnik w stawce, Dawid Wieliński z Żołędowa. Cały czas prowadzi Krzysztof Urban przed Wojtkiem Małeckim. Wojtek musi uważać na ataki Mateusza Słodczyka. Szybki ten zawodnik na trasie, ostatni łuk. Krzysztof Urban pierwszy, Wojtek Małecki drugi, Mateusz Słodczyk trzeci. I na ostatniej pozycji Dawid Wieliński. Nierówno taśma. Cały czas po dużej próbuje zaatakować Bartosz Jeziorski. Jednak Bartosz wyprzedzi. Kacper Kowalski. Ale
Mamy małą katastrofę.
sędzia powtarza. Po raz kolejny najlepszy start. Teraz Krystian Kokot popisał się atomowym startem. Sforuje się na pierwszą pozycję, już jest pierwszy. Ma drobne uślizgi, ale cały czas prowadzi. Musi uspokoić swą jazdę. Teraz już spokojnie. Na drugim miejscu Kacper Kowalski, na trzecim Jakub Rychel i ostatni Krzysztof Marczak.
Kokot! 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 Kokot!
Tutaj piękna, piękna przycinka zawodnika z Kalet. Jakub Rychel oddał trzecią pozycję. Cały czas prowadzi Krystian Kokot.
Oj, ej, ej, kokot, kokot!
Chociaż teraz miał drobny uślizg, czy wyprzedzi go zawodnik?
Jedzie. Oj!
Upadek Krystiana Kokota na ostatnim łuku. Błąd techniczny, spadła mu noga z pedała i zamiast 4 punktów mamy 1. Taśma nierówno poszła.
Ładnie ze startu Artur Reszelewski musi uciekać przed rywalami. Już w krawężnik próbuje mu wejść Dawid Michalski, jednak co za prędkość Mateusza Packa. Mateusz Pacek teraz przycinka do krawężnika, czy wejdzie do końca? Wchodzi, nie przejechał na krawężniku. I już jest pierwszy, jednak teraz Dawid Michalski. Artur Reszelewski, kolejny atak Dzida. Wysforował się na drugie miejsce, Mateusz Pacek jest drugi. Daleko już z przodu Dawid Michalski skorzystał, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Mateusz Pacek po raz kolejny dziduje. Artur Reszelewski traci pozycję, jednak nie, domyka Mateusza Packa, Artur musi uciekać. Mateusz znowu będzie wchodził przy krawężniku. Ostatni łuk. Mateusz trzeci. Dawid Michalski 4 punkty, Artur Reszelewski 3 punkty. Przy krawężniku wchodzi mu Mateusz Toczyk, jednak odpuszcza. Ma bardzo poprawę widać u Artura Reszelewskiego w jeździe. Radosław Kochanek dziduje na zawodniku Skalet. Zawodnik Skalet ląduje w płocie, jednak sędzia puszcza bieg dalej. Krystian Kokot przedarł się na trzecie miejsce. Na trzecie miejsce skorzystał z sytuacji. Artur cały czas prowadzi. Dwa kółka do ostatnie okrążenie przed nim. Ma przewagę około 2-3 metrów. Powinien dojechać na tej pozycji.
No i koniec.
Bieg do historii. Artur Reszelewski pierwsze miejsce, drugie miejsce Radosław Kochanek, trzecie miejsce Krystian Kokot i po jeden punkt właśnie dojeżdża Mateusz. Pięknie ze startu Jakub Rychel. Prowadzi stawce. Gracjan Woźniak atakuje na drugą pozycję, jednak Dawid Bieliński. Piękny atak zawodnika ze Świętochłowic. Jest to Mateusz Włodarz. Na pierwszym miejscu Jakub Rychel, za nim Włodarz, Gracjan Woźniak, Gniezno. Gracjan Woźniak teraz atakuje Włodarza, jednak pada na czwarte miejsce. Wyprzedził go jeszcze Dawid Wieliński z Żołędowa. Zawodnicy dojeżdżają. Jeszcze upadek Gnieźnianina. Pierwsze miejsce Jakub Rychel, drugie miejsce. Dobry start Dawida Michalskiego. Tutaj Bartosz Wojtal przypilnował na kole Urbana. Jednak Urban nie odpuszcza. Próbuje zaatakować po szerokiej, nie zostawia mu tam miejsca zawodnik z Zielonej Góry. Sędzia upomniał zawodnika z Zielonej Góry. Teraz Urban, piękna przecinka. Czy wyjdzie? Atakuje do końca i jest już drugi. Będzie jeszcze gonił Dawida Michalskiego? Myślę, że nie. Ma za dużą stratę.
Dojedzie na tej drugiej pozycji. Dobre 3 punkty tego zawodnika. Pierwszy dojedzie Dawid Michalski. 8 punktów będzie na jego koncie. Drugi Krzysztof Urban, 3 punkty. Bartosz Wojtal, 2 punkty. I Kacper Kowalski.
Chyba poruszenie na starcie, nie jestem pewien. Decyzja sędziego o czteroosobowym składzie, no to już jest dobrze dla zawodnika.
Pięknie ze startu Mateusz Pacek już jest na prowadzeniu.
Małecki na pozycji drugiej, już jest drugi.
Małecki już przechodzi po szerokiej zawodnika Skalet. Teraz będzie na pewno atakował na pierwsze miejsce. To już jest finał, tutaj nie odpuszcza się takich biegów. Wojtek goni Mateusza. Krzysztof Marczak na trzeciej pozycji. Na czwartej pozycji Bartosz Jeziorski. Wojtek cały czas atakuje, nie odpuszcza. Tutaj mieliśmy upadek zawodnika Skalet.
Małecki atakuje pozycję pierwszą i teraz zawodnik Skalet zamiast zjechać do środka.
Wojtek teraz czy wyprzedzi Mateusza Packa? Jednak nie. Jednak nie. Mateusz Pacek wygrywa swój bieg z pierwszego start. Kacper Kowalski próbuje go tu zaatakować. Od dużej, od małej, jednak jeszcze nie teraz. Mateusz ucieka. Na trzeciej pozycji Kacper Włodarz i na czwartej pozycji Mateusz Słodczyk. Mateusz Słodczyk teraz próbował zaatakować, jednak nie wyszedł ten atak. Już dużą przewagą prowadzi ten bieg Mateusz Pacek. Tutaj widzimy jeszcze upadek Mateusza Słodczyka. Uciekło mu koło. Cały czas prowadzi Mateusz Pacek przed Kacprem Kowalskim i Kacprem Włodarzem. Kacper jeszcze próbuje dogonić. Start
No i mamy linię mety.
jednak nie dał rady. Pierwsze miejsce Mateusz Pacek, drugie miejsce sędzia powtórzy. Tutaj zawodnik Skalet został zepchnięty do krawężnika. Po raz kolejny najlepszy ze startu Dawid Michalski. Tutaj to jest po raz kolejny powtórzony bieg w czteroosobowym składzie. Dawid Michalski teraz już odpuścił start. Radosław Kochanek wysforował się na pierwszą pozycję. Dawid Michalski trzeci. Będzie musiał atakować zawodnika Skalet. Krzysztofa Marczaka już zaatakował, już jest drugi. Teraz będzie musiał gonić, ale jeszcze musi uważać na ataki zawodnika Skalet. A na końcu stawki Dawid Wieliński z Zołędowa.
Cały czas Dawid Michalski próbuje dogonić Radosława Kochanka, jednak to nie jest łatwe. Radek jest bardzo szybki. Już Dawid odpuścił ostatni łuk. Zawodnicy wjeżdżają na linię mety. Pierwszy Radosław Kochanek, drugi Dawid Michalski i trzeci.
Musiał się gołębia wyprzeć.
Piękny start Krystiana Kokota. Już jest pierwszy zawodnik z Kalet. Piękna przycinka.
Kokot!
Jednak
Pierwszy, Kokot, Gniezno!
Piotr Urban zadzidował, zaryzykował i stracił
No
trzecią pozycję, jednak już ją odzyskuje, już jest trzeci.
tylko Kokot, trzymaj się tego roweru. Do końca.
Krystian Kokot cały czas na pierwszym miejscu.
Krystian, Krystian! Jedź, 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 jedź! 2 metry za tobą zawodnik.
Bartosz Jeziorski nie odpuszcza.
2 metry.
Jeszcze Krzysztof Urban chce się włączyć w tą walkę. Miał wielką stratę, jednak już jedzie przy zawodniku z Kalet.
Jedź, Kokot!
I już jeszcze zaatakuje na to drugie miejsce z wielką stratą.
Łukasz.
Wypadł.
Jest Kokot ma punkty swoje.
Co za pechowy zawodnik.
I tak z walki o drugie miejsce. To jest właśnie zaliczył Małecki na drugiej pozycji.
Wojciech Małecki teraz atakuje. Zadzidował przysłowiowo Bartosza Wojtala, już jest pierwszy.
Jest Gniezno! Uważaj, uważaj!
Artur Reszelewski będzie teraz gonił naszego zawodnika, jednak Wojtek musi uciekać, żeby utrzymać tą pierwszą pozycję. Wojtek cały czas pierwszy. Musi, jeżeli chce myśleć o medalu, musi wygrać z zawodnikiem z Ostrowa.
Małecki!
Wojtek teraz musi cały czas, jeszcze jedno kółko, Wojtek czy wytrzyma?
Gniezno Ostrów, walka ratobójcza.
Teraz Reszelewski wyprzedza jednak Małeckiego. Małecki spada na miejsce drugie, jednak jeszcze nie. Artur Reszelewski wygrywa ten bieg z czwartego pola. Wojciech Małecki.
Brawa, wielkie brawa dla...
Ładny start Bartosza Wojtala, już jest pierwszy. Za nim Mateusz Słodczyk. Atakuje zawodnika z Zielonej Góry po szerokiej, bardzo szybki zawodnik w białym kasku.
To Zielona Góra i Kalety.
Tutaj
Tak. Walka na łokcie.
gwizdek sędziego,
W czteroosobowym składzie.
myślałem, że wykluczy sędzia zawodnika z Zielonej Góry, Słodczyk Barczyk. Po raz kolejny ładny start Wojtala i jakby to była powtórka z rozrywki. Słodczyk Atakuje po szerokiej. Nie odpuszcza zawodnikowi z Zielonej Góry. Cały czas próbuje przejść na trasie po szerokiej. Jednak na razie bezskutecznie.
Kalety mają ochotę na pierwsze miejsce, ale Zielona Góra, tam zawodnik się... O i teraz?
Upadek Mateusza Sobczyka i marzenia o pierwszym miejscu poszło w niepamięć.
Aj! Nie ma przerwy. Przedobrzył, przedobrzył, koło mu uciekło i zaliczył.
Cały czas prowadzi zawodnik z Zielonej Góry. Tutaj zawodnik z Kalet odpuścił już metę. Bartosz Artur słabo ze startu, nie poszło mu. Jednak jest trzeci. Już atakuje na miejsce drugie. Piękna dzida.
Ale jak znam Artura, on tam nie odpuści.
Teraz musi gonić Kacpra Kowalskiego, jeśli chce myśleć o złotym medalu. Cały czas goni, widać, goni go.
No musi go gonić, skoro trener chce go przyjąć, to jak nie wygra, to chyba nie przyjmie go.
Już jest przy nim. Teraz piękny atak przy krawężniku. Czy wejdzie?
Jak powiedziałem, tak też się stało. Oj, prawie, no.
Będzie pierwszy Artur. Jest pierwszy Artur.
Jest piękna, piękna walka, ale jest zawodnik Żołędowa nie odpuszcza, jeszcze by chciał.
Podopieczny Andrzeja Latuska na pierwszym miejscu. Za nim
Andrzej Latusek zaciera ręce, bo nam podebrał dobrego zawodnika. No tak, tak, panie Latusek.
a Artur wygrywa przed Kacprem Kowalskim. Zawodnikiem Mateusz Pacek. Dobrze ze startu. Próbuje domykać, jednak Radosław Kochanek pośliznął się. Gdyby się nie pośliznął, byłby na miejscu pierwszym. Tak to jest na drugim. Sędzia gwizda w czteroosobowym składzie. Tutaj Kochanek nadział się na koło. Po raz kolejny Mateusz Pacek próbuje nałożyć zawodnika z Ostrowa i znowu Radosław Kochanek na wszystkim tym skorzystał. Spada łańcuch Mateuszowi Packowi. Co za pech tego zawodnika. Mateusz musi się odpychać na jednej nodze. Odpychaj się, Mateusz, dojedziesz po ten jeden punkt. Odpychaj się, odpychaj. Jednak może. Jednak pierwszy jest Urban Krzysztof, drugi Radosław Kochanek, który nie odpuści. Mateusz, jedzie jeszcze jedno kółko.
Biegnij, biegnij, bo cię jak zdublują, to już koniec. No i chyba niestety
Mateusz zostaje wykluczony z tego biegu.
nie ma punktu.
Wielki pechowiec.
Niestety nerwy, nerwy. Punkty, walka.
A wygrywa ten bieg Piotrek Urban. Krzysztof Urban, przepraszam. Radosław Kochanek na drugim miejscu, na trzecim miejscu Jakub Rychel. A wykluczony. Ładnie ze startu Dawid Michalski. Najwyżej Wojtek Małecki.
I Wojtek Małecki już atakuje go po dużej. Czy go przedepta? Jednak Dawid już wywozi go, nie zostawia mu miejsca. Sędzia bardzo przygląda się, jest bardzo uważny na takie zachowanie. Wojtek poślizgnął się teraz na krawężniku. Musi dogonić to, co stracił. Pierwszy Dawid Michalski, drugi Wojciech Małecki, trzeci Kasper Włodarz, czwarty Krystian Kokot, który już odpuścił sobie. Cały czas Wojtek Małecki naciska na Dawida Michalskiego. Wojtek ma już małą stratę.
Gniezno, oj nie w tą kierunku.
Jednak
Gniezno, Gniezno, dopingujemy Małeckiemu i odpuścił.
Wojtek już odpuścił. Dawid Michalski zwycięża swój bieg. Mamy awarię maszynisty. Dawid Michalski ładnie ze startu i na tą chwilę on wygrywa zawody. Jednak nie odpuści mu w kasku białym.
Czekaj, uciekaj, uciekaj!
Bartosz Jeziorski cały czas próbuje, jednak Dawid Michalski już pewny mi się wydaje.
Oj, atak był i zaatakował trzecią pozycję. Teraz Żołędowo, zawodnik Żołędowa broni
Atak Mateusza Słopczyka na trzecią miejsce. Jan Szprychel.
Zielona, Kalety, Kalety i Żołędowo.
I w tym momencie Dawid Michalski zostaje mistrzem lub wicemistrzem Polski młodzików.
Brawa, wielkie brawa. Nie jest to zawodnik z Gniezna.
Znowu start Bartosza Wojtala, zamyka on resztę stawki. Jednak nie zamknął. Po raz kolejny Mateusz Pacek, spada mu łańcuch. Co za pech.
No to już trzeba mieć naprawdę pecha z tym łańcuchem.
Zjechał z toru. Zły Mateusz kopie w rower. Pierwsze miejsce Krystian Kokot. Drugie miejsce Bartosz Wojtal, trzecie miejsce Dawid Wieliński. Chyba nic już tu się nie zmieni. Wielki pech Mateusza Packa, który był tu jednym z faworytów. Świętochłowice strasznie liczyły na tego zawodnika. Wygrał swoją eliminację z kompletem punktów. Jednak mechanicy chyba nie sprawdzili się dzisiaj na 100%.
Brawo, brawo dla Kokota. Gniezno.
Artur zamyka resztę rywali i jedzie po indywidualnego mistrza Polski młodzików. Za nim Urban, Krzysztof Urban. Walka dwóch zawodników z Ostrowa. Czy Artur wygra ten bieg? Artur, widać, że Krzysztof jest szybszy od Artura. Za nimi Kasper Włodarz.
Artur cały czas na pierwszym miejscu, atakuje go zawodnik z Ostrowa. Artur teraz musi uważać przy krawężniku. Jednak Artur wygrywa i dostaje na pewno pierwsze. Wojtek Małecki pole. Został wepchnięty do krawężnika. Wojtek Małecki po dobrym starcie jest pierwszy.
Gniezno! Małecki pierwszy, Gniezno.
Jeśli tak dojadą, jednak Wojtek nie będzie miał brązowego medalu, bo musi Kochanek przyjechać za nim. Wojtek jest pierwszy, za nim Kochanek trzeci. Atakuje Kowalski. Jeśli Kowalski wyprzedzi Kochanka, Wojtek będzie miał trzecie miejsce. Na razie zawodnik z Leszna. Brązowy medal. Kowalski już chyba odpuścił. Wojtek jedzie na miejscu pierwszym. Dziduje mu. Wojtek teraz i Radosław Kochanek zostaje brązowym medalistą Mistrzostw Polski Młodzików.
Brawa, brawa, wielkie brawa za postawę tych młodych zawodników.
Małecki będzie miał czwarte miejsce. Niestety. Wielki pech. Artur nie może się dać zamknąć, nie dał się zamknąć i jest pierwszy i teraz musi tylko uciekać. Dawid ma wielką przewagę, chciał zamknąć za wszelką cenę rywala, jednak to mu się nie udało. Artur powinien wygrać te zawody. Artur jest trochę wolniejszy od Dawida. Artur, musisz uciekać. Żeby wygrać te zawody, musisz uciekać, dłużej deptaj. <laughs> Ja tu mu nawet podpowiadam. Artur, musisz dłużej deptać.
No tutaj widzę cała jego ekipa, łącznie z panem Latuskiem.
Artur ostatni łuk mała.
Oni chcą, już jest pierwsze miejsce.
Dobrze. Artur został indywidualnym mistrzem Polski młodzików.
Nie wiem, czemu Gniezno się cieszy z tego tytułu, ale to jest nasz były zawodnik, dlatego chyba.
Drugie miejsce. Drugie miejsce Dawida Michalskiego.
Brawa, wielkie brawa dla niego.
Jednak ktoś musiał wychować tego zawodnika. On w Ostrowie jest od dwóch miesięcy.
Tak jest.
Wiele się tam nie nauczył, a od dwóch, bodajże od 3 lat jeździ w Gnieźnie.
Brawa i do góry go, i do góry go tam.
Można powiedzieć, że to jest gnieźnieński zawodnik bardziej niż ostrowski.
Tylko nie upuśćcie, nie? Bo to jest na wagę złota.
Jeszcze raz do góry i się rozchodzimy. Brawo! Radosław Kochanek, Szale Leszno, trzecie miejsce. Arkadiusz Słysz, wiceprezes Polskiej Federacji Klubów Speedrowerowych. Alski z Zielonej Góry, który niestety w końcówce musiał ustąpić koledze z Ostrowa. Wielkie brawa, to jest dwójka. No i wielki, wielki i najmniejszy, ale pierwsze miejsce. Artur Reszelewski, Ostrów, niestety Ostrów, jeszcze 2 tygodnie temu Gniezno. Udowadnia, że stać go na wiele. Jeszcze powiem wam szczerze, że usłyszymy wiele o tym zawodniku. Nic innego, to jest w końcu gnieźnieński. Moment. I proszę o powstanie i odegranie hymnu.